Cześć! Dzisiaj do naprawy takie radio budowlane. Zapraszam.
I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there.
Problem, jaki występuje w radiu, to po podłączeniu akumulatora, tutaj mamy włącznik, klikamy go i nic się nie dzieje. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj montujemy akumulator. Wciskam przycisk odłączenia i jedyne, co się dzieje, to słychać taki delikatny szum. Zaraz postaram go Wam nagrać. Mam nadzieję, że to się nagrało. Jest takie pyknięcie z szumem. Sprawdźmy sobie w takim razie, czy urządzenie nie pobiera zbyt dużo prądu. Podłączam zasilanie. Po samym podłączeniu urządzenie pobiera dwadzieścia sześć miliamperów. Próbuję je włączyć. Przez chwilę wskakuje na trzysta miliamperów i spada na osiemdziesiąt cztery. I za każdym razem, gdy próbuję je włączyć, dzieje się to samo. To jakby ma chęć działać, ale coś nie do końca. Rozkręcam obudowę i sprawdzam, co się dzieje. To tak, tutaj mamy dwie śruby oraz cztery śruby te na froncie. Nie są to atrapy. No dobra, jesteśmy w środku. Te dwa złącza trzeba odpiąć tutaj i wtedy ten panel się nam ładnie odchyli. Tak to wygląda w środku. O, tu coś się działo. Zobaczcie tutaj, że kabel mamy uszkodzony. I jest to złącze do złącza mikro U S B. Kabelek będzie do poprawy. Zacznę od wykręcenia tej płytki i sprawdzimy po prostu, czy na niej są wszystkie napięcia. W miarę to jakoś się udało odwrócić. Wydaje mi się, że tutaj jest jakaś przetwornica. Na tych kondensatorach też można sprawdzić napięcie, jakie jest. Zasilanie mam włączone. Tutaj wchodzi napięcie. Mamy zasilanie dziewiętnaście woltów równiutko z zasilacza. Na tych kondensatorach dziewięć i pół wolta.
dziewięć przecinek sześć wolta. Tutaj jest bezpiecznik. Przed i za bezpiecznikiem mamy dziewiętnaście woltów, więc on jest w porządku. Tak, sądzę, tutaj jest właśnie przetwornica i na tych kondensatorach spróbuję to zmierzyć. dziewiętnaście woltów. Tutaj prawdopodobnie drugi kondensator. Tu mamy zero, tu nie ma żadnego napięcia tak naprawdę. Przepatrzę sobie tą płytkę na spokojnie i zaraz do Was wrócę. Posprawdzałem to wszystko, natomiast na oko, oprócz tego uszkodzonego przewodu, nic więcej nie widać. Włączę termowizję i zobaczymy, czy coś się zaświeci. Zasilanie mam teraz włączone i sprawdźmy kamerą termowizyjną, czy coś tutaj widać. Tutaj jakby trochę się coś grzeje. Nie odbija się to raczej światło. Sprawdźmy z drugiej strony. Tu coś trochę się grzeje. O, zobaczcie, jak pięknie widać. pięćdziesiąt trzy stopnie. Tutaj mamy uszkodzony układ, jest jakieś zwarcie ewidentnie. Ten układ jest uszkodzony, świecił nam się na termowizji. Obok są dwa kondensatory, sprawdźmy je, czy nie mają zwarcia. Tutaj nic, a z tej strony... O, zobaczcie. Tutaj mamy zwarcie na kondensatorze, tutaj obok jest jeszcze jeden, sprawdźmy go. Tutaj nic. Tutaj mamy jakiś układzik. I tutaj też mamy zwarcie. Może tutaj dioda uszkodzona będzie. Nie, dioda jest w porządku. Nawet widzę tutaj, że ten układ jest uszkodzony. Teraz dopiero go widzę. Zaraz Wam zrobię zbliżenie. Zobaczcie, że ten układ tutaj jest taki ciemniejszy i też no, widać, że kolor się różni. Sprawdzę, co to jest za układ i zaraz do Was wrócę. Ten układ jest to regulator o oznaczeniu X C sześć dwa zero dziewięć. Jest to cała seria tych regulatorów. Tutaj na górze mamy właśnie kod i zaraz Wam pokażę, jak to rozkodować. Wylutuję ten układ, sprawdzę, czy na tym kondensatorze zwarcie ustało. Jeżeli tak, no to jesteśmy w domu, uszkodził się sam regulator, a jeżeli nie, no to coś dalej, zanim jeszcze będzie uszkodzone.
Bez czyszczenia na szybko sprawdźmy, czy zwarcie ustało. No niestety w jedną, w drugą zwarcie mamy nadal na tym kondensatorze również. Podłączę się teraz na wyjściu regulatora przewodami i zrobimy próbę zwarciową. Przewód minusowy jest podpięty w złączu. Tutaj mam podłączone trzy przecinek trzy wolta. Włączam zasilanie i obserwujmy, czy gdzieś coś się grzeje. Tutaj nic nie widać, żeby coś się grzało. Od drugiej strony również nic nie widać. Zwiększę trochę prąd. Gdzieś coś jest tak uszkodzone, ma takie zwarcie, że przy trzystu miliamperach nic się nie dzieje. Tutaj trochę się świeci jakby moduł od radia. Jest delikatnie cieplejszy. Jako jedyna rzecz. Bo tak, to, to nic innego tutaj się nie świeci. Zdemontuję go i zobaczymy, czy będzie jakaś różnica. Moduł po prostu się wypina. Włączam zasilanie. O, słuchajcie, teraz nie mam zwarcia. Zobaczcie, że zwarcia pomiędzy plusem a minusem nie ma. Uszkodzenie jest na tym module od radia. Podłączę teraz wszystko tak jak było. Wlutuję już nowy regulator i zobaczymy, czy uruchomi się bez tego modułu. Zasilanie mamy podłączone. Uszkodzony moduł radia odłączony. Włączam zasilanie i próbuję uruchomić radio. Przy próbie włączenia nadal nic się nie dzieje. Prąd coś tam skakuje. Teraz tak sobie myślę, że przecież ten układ może odpowiadać również za wyświetlacz, za wszystko tu, bo tu jest taki mikrokontroler. No niestety ta naprawa się nie uda. Przeanalizowałem jeszcze wideo, bo dopiero teraz zauważyłem, że tutaj też jest uszkodzony element. Jest to jakiś tranzystor. Nie wiem. Przeglądałem tą płytkę, sprawdzałem, nie zauważyłem nawet tego wcześniej. Wracając do tego, co jest uszkodzone, ten układ odpowiada za wszystko tak naprawdę w tym radiu. Zbiera radio, zmienia sygnały. No jest to cały układ, który steruje tym radiem. No i on niestety jest uszkodzony. Najlepiej w sumie jakby był cały taki moduł.
żeby to była jakaś taka w miarę sensowna, opłacalna naprawa, ale jest bardzo ciężko ten moduł dostać. Na ten moment naprawa się tego radia kończy. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcja mile widziana, zapraszam do komentowania oraz pod filmem macie możliwość wesprzeć kanał w rozwoju przez YouTube'a, jak i przez symboliczną kawę. A w tym odcinku to tyle. Trzymajcie się, cześć!